Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Kup dach firmy Roben za 12 tysięcy złotych, a otrzymasz myjkę Kärcher za złoty 23. Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Jest wtorek, 4 lutego. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Pora na magazyn miejski, a oto najważniejsze tematy. Kasacja oddalona. Sprawa skazanego za podwójne zabójstwo kobiet w Tłokini Wielkiej nie zostanie ponownie rozpatrzona. Jak przyciągnąć i zatrzymać w Kaliszu młodych ludzi? Radni Prawa i Sprawiedliwości proponują szereg rozwiązań.
Ci ludzie muszą widzieć jakąś perspektywę i możliwość, że będą chcieli tutaj zostać.
Znikają papierowe bilety jednorazowe kupowane u kierowców. KLA zachęca do wyrabiania karty elektronicznej.
Część pasażerów jeszcze kupuje u nas bilety, widać bilety są jeszcze papierowo, odbijają.
Głównym naszym celem jest zachęcenie pasażerów do korzystania z karty elektronicznej.
Leżał na torach. Policjanci uratowali mu życie.
Natychmiast udzielili mu pomocy, zabezpieczyli tego pana, oczywiście przenieśli go w bezpieczne miejsce.
A zaczynamy relacją z Warszawy. Sąd Najwyższy rozpatrywał dziś kasację Rzecznika Praw Obywatelskich w sprawie niepełnosprawnego intelektualnie Piotra Mikołajczyka, odsiadującego wyrok za podwójne zabójstwo w Tłokini Wielkiej. Na posiedzeniu sądu była nasza dziennikarka Agnieszka Walczak.
Według obrońców Piotra M. złożone przez niego po zatrzymaniu zeznania były oparte na sugestiach policjantów prowadzących postępowanie, podobnie jak odwołane już w sądzie przyznanie się do winy, i to skłoniło Rzecznika Praw Obywatelskich do złożenia kasacji, którą we wtorek Sąd Najwyższy odrzucił, podkreślając, że wcześniejsze wyroki skazujące były oparte na szczegółowej analizie argumentów zebranych przez śledczych. Sąd Najwyższy we wtorek dodał, że Piotr M. ma zbyt duży uszczerbek intelektualny, by móc zapamiętać szczegóły przekazywane przez policjantów w trakcie przesłuchania, a później je powtórzyć w trakcie kolejnych przesłuchań.
Obecny na sali sądowej obrońca Piotra M., przysłuchujący się argumentom Sądu Najwyższego, skomentował postanowienie jako ciąg wykluczających się z argumentów. Z jednej strony, jak mówił sąd, podkreślił, że Piotr M. ma zbyt duży uszczerbek intelektualny, który uniemożliwia zapamiętywanie szczegółów. W tym przypadku chodzi między innymi o rozmieszczenie ciał w domu w Tłokini Wielkiej, a z drugiej strony na jego niekorzyść ma przemawiać właśnie umiejętność szczegółowego opisania tego wszystkiego, co wydarzyło się już w momencie, kiedy ten dom opuścił i kiedy uciekł z miejsca zdarzenia. W sądzie była także krewna Piotra M., który obecnie przebywa we Włocławku. Ta uważa, że sądy kolejnych instancji przekazują sobie argumenty jak piłeczkę na boisku i zapowiedziała, że się nie podda. Kolejny punkt w dążeniu do uniewinnienia Piotra M. to Strasburg. Z Warszawy dla magazynu Miejskiego Agnieszka Walczak.
A do tematu wrócimy jutro. Dobre wykształcenie, wymarzona praca, własne mieszkanie i wiele możliwości rozrywki. Takie oczekiwania ma z pewnością większość młodych ludzi. Czy Kalisz jest miastem, które daje możliwości, by je spełnić? Z pewnością w tym temacie jest wiele do zrobienia. Wkraczający w dorosłość ludzie uciekają z małych i średnich miast do dużych. Co zrobić, by zatrzymać ich w Kaliszu? Pomysł na to mają radni Prawa i Sprawiedliwości. I nie jest to recepta na lek, który ma cudownie i szybko uzdrowić chorujące na odpływ młodych ludzi miasto. To szeroki, przemyślany i kompleksowy program pod nazwą Kalisz – miasto przyjazne dla młodych.
Ci ludzie muszą widzieć jakąś perspektywę i możliwość, że będą chcieli tutaj zostać, bo tu im się po prostu będzie opłacało.
Program podzielono na 4 obszary. Pierwszy to praca. Tutaj radni proponują m.in. powołanie Miejskiego Biura Karier, które ułatwiłoby wejście młodym absolwentom na rynek pracy, czy utworzenie Ośrodka Wspierania Przedsiębiorczości i Innowacyjności, które zajmowałoby się pomocą w rozwijaniu biznesów młodych kaliszan.
Młodzi ludzie mają często, się wydaje, może komuś dziwne, szalone, jakieś tam nierealne pomysły. Okazuje się, że przez to właśnie dzięki takim startupom powstało wiele ciekawych rzeczy. Natomiast potrzebują czasami takiej przestrzeni, gdzie mogą się spotkać z klientem, mogą mieć biuro. Chodzi nam o taką prostą zasadę, przestrzeń coworkingowa, osoby aplikujące, jeżeli taka zostanie przyjęta ich aplikacja, posiadają taką przestrzeń, płacą tylko za ewentualne zużyte media, jeżeli to jest biuro, reszta może być opłacana chociażby z programu. Okres tam, nazwijmy tego, takiego rozwoju tej firmy, to by był ustalony na jakimś poziomie 2, 3, 5 lat. Jeżeli ta firma się rozwija, wiadomo, ta osoba zaczyna już przechodzi na własną działalność, wchodzą następni.
Jest to na zasadzie takiej, że dajemy, stwarzamy warunki, ale wam nie przeszkadzamy. Wszystko możecie robić, co nie jest prawnie zakazane, czyli działacie tak jak chcecie. To są freelancerzy i pozostali tam inni. Tego u nas brakuje.
Kolejny obszar działania to mieszkalnictwo. Młodzi mogą tu liczyć na trzy formy wsparcia. Uzyskanie mieszkania w TBS-ach po spełnieniu określonych kryteriów, mieszkania w blokach wybudowanych przez miasto z opcją dojścia do własności i mieszkanie za remont w zasobie komunalnym w Śródmieściu.
Przymierzamy się już do określonych budynków wydzielonych już w centrum miasta, gdzie można by było zaoferować takie mieszkania do wyremontowania przez tych ludzi młodych, co pozwalałoby im również na to, że te czynsze, które mieliby zapłacić, po prostu byłyby na tyle niskie, że remont byłby dla nich opłacalny.
Trzecią sferą jest edukacja. Tu radni chcą się skupić na jeszcze większym zacieśnianiu nauki z lokalnym rynkiem pracy i doceniać najzdolniejszych poprzez stypendia i fundusze grantowe.
Chodzi o to, żebyśmy jak najbardziej ukształtowali tego kaliskiego absolwenta, który będzie miał szansę na to, żeby iść do dobrej szkoły, zdobyć wykształcenie. Jeżeli to wykształcenie i jego marzenia są skierowane w kierunku takim, które no nie umożliwia mu pozostanie w Kaliszu, to mówi się trudno, ale przede wszystkim starać się, żeby dalej praca, dalej jego życie było powiązane z Kaliszem.
Po pracy, mieszkaniu i nauce musi być czas na rozrywkę.
Chcielibyśmy, żeby ten slogan, który w Kaliszu krąży, że przyjedź do miasta, gdzie się nic nie dzieje, pod względem kultury zniknął. Powoli to staramy się realizować i żeby ludzie w zasadzie nie wyjeżdżali do ościennych miast na jakieś spotkania kulturalne, ale zostawali tutaj, bo rzeczywiście mamy sporo do zaoferowania. Chcielibyśmy skupić się na kilku miejscach w Kaliszu, a mianowicie był to po prostu rynek główny, był to po prostu teren po prostu Rozmarku, następnie kolejne taka miejsce kulturalne, powinno być to teren przy Baszcie Dorotce oraz przyszłościowo Plac Świętego Stanisława. Te miejsca powinny po prostu nas przyciągać.
Radni dają sobie 5 lat na wprowadzenie wszystkich rozwiązań. Po feriach założenia swojego programu będą dyskutować z prezydentem. Niektóre z pomysłów, jak na przykład mieszkanie za remont dla młodych, mogą wejść w życie jeszcze w tym roku. Inne wymagają więcej wysiłku, czasu i przede wszystkim pieniędzy. Radni zapowiadają, że będą zabiegać o finansowanie swoich koncepcji zarówno z budżetu miasta, jak i ze środków zewnętrznych. A chodzi nie tylko o to, by zachęcić młodych kaliszan do zostania w rodzinnym mieście, Bo na siłę nikogo się przecież nie zatrzyma i Kalisz w wielu aspektach nie ma szans z Warszawą, Łodzią czy Poznaniem. Ale Kalisz powinien też przyciągać młodzież z okolic i regionu.
Jeżeli część młodych Kaliszan odpływa z Kalisza do większych ośrodków, to niech młodzież z mniejszych ośrodków odpływa do nas. Ta migracja powinna być w ten sposób naturalna, tak? A nie na zasadzie takiej, że miasto się wyludnia i pozbywa osób młodych.
Czy program nie okaże się tylko pobożnym koncertem życzeń, oby jego założenia realnie służyły młodym, tak by Kalisz nie został demograficznie najstarszym miastem w Polsce? A co o życiu w Kaliszu i perspektywach, jakie daje nasze miasto, mówią sami zainteresowani? Uciekają czy zostają? Zobaczmy.
A jakieś w ogóle plany? Chcesz zostać w Kaliszu, czy raczej wyjechać? Słuchajcie, powiedzcie tak szczerze.
Znaczy no, aktualnie w planach osobiście mamy tak, że jak zakończymy tutaj etap szkoły, mamy zamiar wyjechać za granicę, dlatego że za granicą moje i zdanie mojej rodziny jest takie, że życie toczy się całkiem inaczej, jeżeli chodzi o pieniądze, mieszkanie i tak dalej.
Mhm. A. Mhm.
Samo życie po prostu.
No tak.
Ludzie są całkiem inni za granicą, no bo nie będę pani oszukiwał, tutaj u nas w Polsce są miasta, w których, no, że tak powiem, mieszkają plotkarze, mieszkają oszuści, złodzieje i tak dalej, więc no ja przyszłości tutaj w Polsce nie widzę.
A tu w Kaliszu jak wam się żyje? Jest tutaj co robić w ogóle?
Tutaj w Kaliszu,
No.
Nie.
powiem pani szczerze, że średnio.
Mhm.
I jeżeli chodzi o ludzi, to też tacy nieprzyjemni są.
Mhm. A jakieś rozrywki, słuchajcie, są tutaj dla młodych ludzi?
Z rozrywkami to już w ogóle, poza kinem tak naprawdę i tym lodowiskiem, które jeszcze jest aktualnie, no nie ma nic ciekawego.
Nic.
Chodzicie czasem na to lodowisko tutaj?
Tak, czasami.
Mhm. Ale tak to nigdzie, tak? Galeria ewentualnie, czy...
Nie, jedynie co we wakacje jakieś, dla typowych emerytów, coś, co nie kręci młodzieży, więc.
Czyli co? Wyjazd.
Tak, nic poza tym.
No, trzymam kciuki. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
A myślę, że to zależy od indywidualnych jakichś takich.
Mhm. A pani zostaje?
Zostaje.
Kocha pani Kalisz?
Rodzina.
Rodzina, czyli tutaj jednak ta rodzina jest, tak?
Wygrywa, no.
Nie ciągnie nic, żeby wyjechać stąd?
Niby ciągnie, ale
Mhm. A co jest? Jest coś ciekawego w ogóle do robienia tutaj?
nic. <laughs> Nic.
Kultura, rozrywka?
Nic.
Nie jesteśmy z Kalisza, jesteśmy z okolic Kalisza, także.
Aha, no ale to wyjazd do dużego miasta, czy pozostanie jednak tutaj na rodzinnym?
Ja bym chyba raczej tutaj została.
Tak? A dlaczego?
Tak. Nie wiem, wydaje mi się, że takie mniejsze miasteczka są lepsze. Nie umiem się w ogóle odnaleźć w dużym mieście.
Mhm.
Też się może nie tyle, że nie odnaleźć, ale tak przytłacza mnie chyba duże miasto.
Za dużo ludzi?
Za dużo ludzi, tak, za dużo ludzi, za dużo samochodów.
Mhm. Aha.
<laughs> Przebić się przez miasto.
A czy tutaj w takim małym miasteczku jest co robić pod kątem rozrywki czy kultury na przykład?
Wydaje mi się, że jest co robić.
Mhm.
Ja w ogóle jestem spokojnym człowiekiem, <laughs> także dla mnie nawet wyjście do parku, czy wyjście po prostu się przejść.
Mhm. Czyli nie potrzebuje pani takiego szumu dużego, dużego miasta.
Nie, nie potrzebuję.
A studia?
Studia? Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze zostało mi 2 lata, no 3 lata technikum, także.
Mhm. Na podjęcie decyzji jeszcze, nie?
Tak, tak.
Czy Kalisz waszym zdaniem jest takim miastem, które gwarantuje, nie wiem, fajną kulturę, rozrywkę, jak tak obserwujecie, jak przyjeżdżacie?
Tak z doświadczenia, z przeszłości powiedziałabym bardziej, chociaż właściwie opuściliśmy Kalisz jakieś 3 lata temu, więc niedawno, ale wydaje mi się, że jednak jest troszkę za mało tego wszystkiego.
Mhm. W porównaniu do kraju, w którym państwo żyją?
Ale nawet tutaj do naszych polskich miast, no wiadomo, Wrocław to też jest inne miasto, no ale jednak no tam jest dużo fajniej, no kulturowo i rozrywkowo, także
Czyli tutaj mało się dzieje, pani zdaniem?
no troszkę za mało jeszcze.
Mhm. A Kalisz w ogóle jest taki dobry dla uczniów, dla studentów? Chodzi o miasto, o miejsce. Jak pan myśli?
No, zależy, no to by trzeba było, każdy musi zobaczyć jak pod siebie, no bo tu są szkoły, ale nie wiadomo, czy komuś będzie to pasować, tak?
Mhm. Ale w ogóle takie miasto do życia dla studentów. Chciałby pan zostać, czy by pan wolał wyjechać stąd?
Znaczy raczej wyjechać, no bo opinie o tym mieście są takie, jakie są, no, że tak bardziej tacy starsi ludzie tutaj mieszkają, no to jest, no nie ma tu za dużo ciekawych rzeczy, no w tym mieście, tak powiem.
Mhm. Czyli nic nie ma takiego atrakcyjnego dla was młodych?
No nie ma, no nie ma.
Czy pan jest studentem może?
Tak.
Mam pytanie, czy zostaje pan w Kaliszu? Czy studiuje pan w Kaliszu?
Tak.
Tak? A dlaczego?
No bo jeszcze planuję magistra zrobić.
Aha, bo tutaj pan studiuje, tak?
Tak.
I co potem? Chce pan wyjechać z Kalisza,
Nie, zastanowię się jeszcze, jeszcze nie mam takich.
czy Kalisz jest takim przyjaznym miastem studentom, myśli pan?
Nie, nie, absolutnie nie.
A dlaczego nie?
No bo jest mało miejsc, w których można by się spotkać z znajomymi.
Mhm.
Teraz aktualnie jest chyba jeden pub albo dwa.
Mhm.
Kalisz ogólnie się teraz wysiedla strasznie. Bardzo mało młodych zostaje. Większość wyjeżdża się Wrocław, Poznań.
Bo właśnie my szukamy tych powodów. Dlaczego?
Większe możliwości.
Mhm.
Ciekawie jest.
Mhm.
Też w rodzinnym mieście studiować też jest tak niezbyt ciekawie. Zawsze jakieś przeżycie jest, jak się gdzieś wyjedzie.
Mhm. A tutaj zostać to co, nudno?
W zasadzie tak, to już miasto się robi starszych ludzi.
A jakieś atrakcje albo coś dla młodych tutaj pan dostrzega?
W Kaliszu czasem są jakieś eventy na ratuszu czy na teatrze, ale żeby coś się działo, to nie za bardzo.
Taniej, szybciej i wygodniej. Tak podróżowanie z elektroniczną kartą KLA zachwala miejski przewoźnik. Jej posiadaczy w gronie tych, którzy za podróż płacić muszą, jest sporo, ale nadal popularne są bilety sprzedawane przez kierowców. Żywot jednorazówek się kończy, więc w mieście pojawił się mobilny punkt obsługi klienta, w którym mieszkańcy mogą wyrobić sobie kartę.
Taki widok osoby regularnie jeżdżące komunikacją publiczną w Kaliszu nie dziwi. Autobus podjeżdża na przystanek, a przy pierwszych drzwiach ustawiają się pasażerowie. Często kolejka to nawet kilka osób, które chcą kupić bilet jednorazowy. Dodajmy, bilet droższy niż ten z karty czy aplikacji o 20 groszy w przypadku całego i 10 groszy w przypadku ulgowego. Kiedy podróżujemy często, na przykład raz czy dwa dziennie, to w miesiącu zbiera się spora kwota, a do tego dochodzi czas na zakup u kierowcy i co za tym idzie spóźnienie autobusów. Lekarstwem jest elektroniczna karta KLA.
No dla nas to jest niesamowite, niesamowite udogodnienie pracy, ponieważ szybciej poruszamy się po mieście, krócej stoimy na przystankach.
No i nie ma takich opóźnień autobus.
Elektroniczna karta KLA funkcjonuje w mieście od kilkunastu lat, jednak nadal część mieszkańców albo jej nie ma, albo z niej nie korzysta i wybiera właśnie droższe bilety papierowe kupowane u kierowców. Taką możliwość będą mieć do końca lutego. W marcu bilety znikają, więc przewoźnik zachęca do wyrobienia karty. Żeby było łatwiej, przez najbliższe 2 tygodnie w różnych punktach miasta będzie można zajrzeć do mobilnego punktu obsługi klienta i tam złożyć wniosek o wydanie biletu elektronicznego.
W miesiącu lutym obowiązuje promocja i ta karta jest do nabycia za jedyną złotówkę przy doładowaniu za minimum 20 zł bądź zakupie biletu miesięcznego. Głównym naszym celem jest zachęcenie pasażerów do korzystania z karty elektronicznej oraz do korzystania z różnych innych z punktów dystrybucji, ponieważ są biletomaty, ruszą zaraz nowe biletomaty, więc tych biletomatów będzie dość dużo w naszym mieście. Oprócz tego serdecznie zachęcamy do skorzystania z innych kanałów, między innymi z aplikacji Mobilet czy z biletem, gdzie przez internet możemy zakupić bilet od razu.
Normalnie elektroniczna karta KLA kosztuje 15 zł. W marcu znikną bilety jednorazowe papierowe za 2,70. W ich miejsce pojawią się bilety godzinne i te będzie można kupić u kierowcy. Będą one kosztować 4 zł.
A jutro mobilny punkt KLA spotkacie przy Galerii Amber. I zostajemy w temacie autobusów. Popularny Ogórek pojechał do Warszawy. Przez najbliższych kilka tygodni będzie występował na planie filmowym czwartej części świątecznego hitu Listy do M z udziałem takich gwiazd jak Agnieszka Dygant, Tomasz Karolak czy Piotr Adamczyk. Jak wypadnie nasza gwiazda, przekonamy się już 4 listopada podczas premiery filmu. Policjanci uratowali 42-latka, który leżał na torach kolejowych. Dzięki szybkiej i zdecydowanej reakcji funkcjonariuszy nie doszło do tragedii. Mężczyzna trafił pod opiekę lekarzy.
Do zdarzenia doszło w nocy z niedzieli na poniedziałek około godziny 2. Dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu otrzymał zgłoszenie z numeru 112 o tym, że na torach znajdujących się na moście kolejowym w okolicy ulicy Elektrycznej w Kaliszu leży człowiek.
Policjanci z nieetatowej grupy realizacyjnej Wydziału Prewencji i Profilaktyki Społecznej Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu natychmiast udali się na miejsce i faktycznie potwierdzili ten fakt, że na torach znajduje się mężczyzna. Natychmiast udzielili mu pomocy, zabezpieczyli tego pana, oczywiście przenieśli go w bezpieczne miejsce i mężczyzna ten został przekazany lekarzom pod opiekę specjalistów. Mówimy tutaj o 41-letnim panu.
Dzięki szybkiej i zdecydowanej interwencji policjantów sierżanta sztabowego Michała Kałużnego oraz posterunkowego Michała Ciesiółki nie doszło do tragedii.
Po niespełna 2 tygodniach przebywania na wolności 45-letni kaliszanin znowu trafił do aresztu. Mężczyzna znaczną część czasu po wyjściu z więzienia spędził na nachodzeniu swojej rodziny. Pijany groził żonie i synowi śmiercią. Sąd zdecydował o jego aresztowaniu. Więcej o tej sprawie przeczytacie na portalu faktykaliskie.pl. I w tym wydaniu już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Już za chwilę prognoza pogody, a po niej magazyn Miejski Sport. Zapraszam w imieniu Pauliny Kruszakin. A my się żegnamy i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Dziś wieczorem pochmurno ze słabymi opadami deszczu, 4 stopnie na plusie, ciśnienie niskie 985 hektopaskali, wiatr umiarkowany. Noc deszczowa z 3 stopniami na plusie. Środa od rana pochmurna i deszczowa, ale w południe się rozpogodzi. Temperatura spadnie do 1 stopnia na plusie, a ciśnienie wzrośnie do 1008 hektopaskali. Wiatr umiarkowany z północy.